Cześć, witajcie. Po tej stronie Michał Pepka z SAATEN-UNION Zboża Hybrydowe. Od naszego ostatniego spotkania minęło już kilka miesięcy. Jesteśmy ponownie na plantacji pszenicy hybrydowej Himalaya, dokładnie tej, którą widzieliście, gdy ją sialiśmy dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak widzicie, mamy piękną, słoneczną pogodę i mimo że gdzieś tam nocami cały czas zdarzają się przymrozki na poziomie minus pięciu stopni Celsjusza, myślę, że jest to już dobry moment na ocenę plantacji, ocenę jej przezimowania oraz konkretnie kondycji samych roślin, bo dobrze wiemy, że od kondycji tych ostatnich zależy całość dalszych zabiegów, które musimy wykonać w sezonie wiosennym. Także zapraszam. Ocena kondycji roślin na przezimowanej plantacji, stopnia ich rozwoju jest ważna z punktu widzenia nawożenia azotowego. W tej chwili na plantacji mamy około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu ośmiu roślin na metrze kwadratowym przy średnim rozkrzewieniu od pięciu do siedmiu silnych pędów na roślinie. Daje nam to w granicach sześciuset do siedmiuset pędów na metrze kwadratowym, co jest spodziewanym docelowym wynikiem. Warto również przyjrzeć się systemowi korzeniowemu, który wykazuje już pierwsze sygnały wiosny, ponieważ widzimy już tutaj pierwsze białe odrosty. Jeśli chodzi o samo nawożenie azotowe, dużo zostało powiedziane w tym zakresie, stąd myślę, że nie musimy tutaj tego poruszać. Niemniej jednak, jeśli chodzi o tą kwestię, chciałbym dodać, że nie samym azotem tutaj rośliny żyją, ale również należy zwrócić uwagę na, na siarkę. Skończyły się już czasy, gdy w wyniku kwaśnych deszczy średnio na hektarze mieliśmy depozycję na poziomie sześćdziesięciu kilogramów siarki na hektar. W, w tej chwili wiele powierzchni w Polsce wykazuje niedobory tego, tego cennego pierwi-, tego cennego pierwiastka. Jest to o tyle ważna kwestia, ponieważ siarka wchodzi w skład aminokwasów, w skład białek siarkowych, które budują enzymy. Chodzi tu głównie o enzym reduktaza azotanowa, która odpowiada za przemiany, za metabolizm azotu. Stąd niedobór tego pierwiastka będzie jasno rzutował na metabolizm azotu, który tutaj jest najdroższym składnikiem. Przyjmuje się, że średnio powinno zastosować się od piętnastu do dwudziestu kilogramów siarki w czystym składniku. Stąd można przyjąć, że niedobór jednego kilograma siarki odpowiada za około piętnaście do dwudziestu kilogramów metabolizmu azotu. Kolejną kwestią, na którą warto zwrócić uwagę podczas wiosennej oceny kondycji roślin, są kwestie zdrowotnościowe. I mimo iż przyjęło się, że zabieg T jeden stosuje się w fazie rozwojowej B B C H trzydzieści trzydzieści dwa, często łącząc go z regulatorami wzrostu, to warto jednak zrobić już to wcześniej, gdyż wcześniej zaobserwowane patogeny są łatwiejsze do zwalczania mniejszymi dawkami i tańszymi środkami. W tej fazie rozwojowej zwracamy głównie uwagę na mączniaka prawdziwego, na septoriozę paskowaną, na choroby podstawy źdźbła czy brunatną plamistość. Oczywiście zwalczanie rozpoczynamy dopiero w momencie przekroczenia przez te choroby progu ekonomicznej szkodliwości, co w przypadku mączniaka wynosi od około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu roślin z objawami mączniaka. W przypadku septoriozy paskowanej jest to od trzydziestu do pięćdziesięciu zajętych liści. Jeśli chodzi o mączniaka, zwróciłbym tu szczególnie na niego uwagę, ponieważ wydawałoby się, że jest to łatwy patogen do zwalczenia, niemniej jednak pojawia się on nawet na plantacjach chronionych kompleksowo i w sposób profesjonalny. Przyjęło się, że mączniak może w przypadku silnego pojawu zredukować nam plon nawet o czterdzieści, o czterdzieści procent, stąd warto na niego zwracać uwagę, szczególnie, że w późniejszych okresach infekcji jest go trudniej zwalczyć. Kolejną kwestią, na którą należy zwrócić uwagę podczas oceny kondycji plantacji, jest zachwaszczenie. W tym przypadku mieliśmy duże zachwaszczenie jesienią samosiewami rzepaku, jednak zabieg jesienny sobie doskonale z nimi poradził i widzimy w tym momencie czystą plantację. Jest to kolejny argument za tym, aby główne zabiegi odchwaszczania przeprowadzić jesienią. Wiosną jest to o tyle trudniejsze, że chwasty zaczynają swoją wegetację znacznie wcześniej, w temperaturze kilku stopni powyżej zera. Dość powiedzieć, że taka miotła kiełkuje nawet pod śniegiem. I w momencie, kiedy my nie możemy wjechać z zabiegiem na pole, one doskonale sobie radzą i roz-, rozpoczynają wzrost, co jest o tyle trudniejsze, że mogą uciec nam wrażliwe fazy rozwojowe, w których jesteśmy w stanie je zwalczyć. I ko-, i kolejne zabiegi po prostu będą mniej skuteczne bądź po prostu przedrażające koszt uprawy. To tyle, jeśli chodzi o podstawowe informacje i kwestie, na które z-, należy zwracać uwagę podczas wiosennej oceny plantacji. Jednak jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat wiosennej pielęgnacji, zapraszam Was do wejścia na naszą stronę na w w w kropka saaten myślnik union kropka p l, do kontaktu z naszymi doradcami handlowymi oraz do polubienia naszego profilu na Facebooku. Cześć!